Hej wszystkim, z tej strony Sartek, witam Was w kolejnym odcinku z mojego kanału i wreszcie nagrywam dla Was środową aktualizację. Dodano aż 9 magicznych koni, czego bym się w ogóle po SSU nie spodziewała. I naprawdę mega się z tego cieszę, ponieważ chciałam dużo tych magicznych kupić, ale nie będę dokupywała żadnych Starcoinsów i kupimy dzisiaj prawdopodobnie kucysia. I kosztują 399 Starcoinsów. Nie wiem, czemu SSO napisał, że to jest kuc islandzki, a to jest chyba walijski, nie wiem. Dodali też 3 magiczne jorwickie te szajry jakby, te co niedawno były, w marcu chyba. I dodali te, co były jeszcze we wcześniejszym roku, te takie jakby w sumie najstarsze. I z najstarszych nie będę Wam pokazywała, jak je kupuję, ponieważ będzie to dopiero po kolejnej środowej aktualizacji, ponieważ nie mam pojęcia, co na objazdowym targu, jakie konie będą. I spodziewam się pintabianów i wtedy bym kupiła, dlatego muszę sobie zostawić Starcoinsy, żeby móc w ogóle je kupić. Będą ogólnie te wszystkie magiczne 4 tygodnie, więc mega się z tego cieszę, że aż tyle dali nam czasu. Do 16 października, tak dokładnie, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tutaj mamy pierwszego. Ogólnie złoty cały mi się tak nie podoba, ale i z jednego względu bym mogła go kupić, bo jakby jak nie jest magiczny, to jest śliczny i zabelowaty. Ten ogólnie mi się strasznie, ale to strasznie podoba, ze względu na tą niebieską grzywkę, ale nie kupię go ze względu na jego zwyczajność, jak już nie jest magiczny. Jest po prostu cały czarny i za nudny. I prawdopodobnie z tych wszystkich ja raczej na 100% będę kupowała tego. Także już wiecie, którego kupię, więcej chyba Wam nie muszę zdradzać szczegółów. Tutaj mamy różowego, który mi się w ogóle nie podoba, więc nawet na niego nie patrzę. Oraz jest tutaj ten oto, ja to nazywam go w sumie taką malinką, nie wiem. Też jest spoko nawet. Tu jest ten mój. I tu mamy kucyki. Z kucyków patrzyłam, jak wyglądają niemagiczne i stwierdzam, że ten dosyć dziwnie wygląda. Za to ten jest, niby tutaj jest ładny, tak jak wszystkie, ale strasznie mi się nie podoba w nim, że też jest taki za zwykły. I tutaj mamy tego fioletowego. Ogólnie też za bardzo mi się nie podoba, ale w sumie możemy go kupić. Tak, w takim razie weźmiemy jakieś imię i sobie to Twilight tak pasowało. I nie mam pomysłu w ogóle na imię, dlatego chyba weźmiemy jakieś losowe.
Więc wracam do Was, jak już wybiorę. Więc mam imię, w sumie długo się nie zastanawiam. Także chyba kupujemy go. Jakoś kupuję go ze względu, że nie jest on drogi. I nawet mi się podoba. Także w sumie warto mieć w swojej kolekcji takiego. Okej, a więc mamy kolejnego konika do kolekcji, czyli to już 20 konik. Okej. Także wyciągamy naszego kucyka magicznego, Kokomint. I dajemy go sobie zamiast... Damy go sobie może tu. Także witaj, Kokomint. Taki spoczko kucyś. Co to on w ogóle ma? To jest panterka. Boże. Taki nawet spoko, no ale... No chodzi jak kuc islandzki. No nie. Taki kucyk islandzki, no. Na razie chyba na niego nic nie będę... Ojej, jak duży czapek na niego po prostu nie pasuje. Nie pasuje. Będę musiała mu dobrać jakiś sprzęcik. No nic. Na razie będziesz taki. Taki, taka. No niestety. Musisz przetrwać to. Okej, po przemianie wygląda tak najzwyklej w świecie. Czy na pewno miał tak wyglądać? Ja już nie pamiętam w sumie. Czy on ma dalej tą panterkę? Widzę, że chyba ma, ale nie aż tak widoczną. No, chyba tak. Okej, sorka, tutaj miałam pewien jakby problem. Musimy to chciałam ściągnąć, dobra. Pokażę wam chody i to wszystko. Prezentuje się on tak. Taki jakiś taki nawet spoczko. Kuśnik, no jak kuc islandzki. Taki kuc islandzki. Kurde, mogłam go jednak może nie kupować. <laughs> Tak szczerze. O nie. No dobra, 399 starcoinsów tylko. Co tu mam pokazywać w nim? No jak taki kuc islandzki, dosłownie, no. No niestety. No ale cóż. Chyba widzimy się w miejscu, gdzie będzie znów magicznym konikiem. Okej, tu już nam magiczna moc rośnie. Także jak jest taki słodki magiczny, to mi się w sumie podoba. Tak, podoba mi się taki spoczko. Tylko sprzęcik całkowicie nie pasuje. Więc mam nadzieję, że odcineczek się nawet spodobał. To było na tyle. Odcineczka z kupna magicznego konia nie nagram. Tego zielonego. Więc do zobaczenia.